Proszę pana, a wie pan, jak się używa prezerwatywy?
No ja wiem, jak się używa.
A jak się używa? Bo ja nigdy nie używałem, jestem prawiczkiem.
No to niech się pan wytestuje na YouTubie.
A seks jest przyjemny? Witajcie, nowy film. Dzisiaj jestem trochę wstydliwy, no jestem prawiczkiem i wstydzę się kupić prezerwatywy. Może ktoś mi kupi. A poza tym wbijajcie na mojego Instagrama brzoza.tv. Wiele tam pokazuję z mojego życia prywatnego, dużo przemyśleń. Linki na dole. Miłego oglądania. Jeszcze raz. Czekaj, auta. Siemanko, dzisiaj nowy film. Będę się pytał ludzi, czy kupią mi prezerwatywy, bo ja się wstydzę i jestem prawiczkiem. A poza tym wbijajcie na mojego Instagrama brzoza.tv, linki na dole, ponieważ wiele tam się dzieje z mojego życia prywatnego, wiele przemyśleń. Miłego oglądania. Dobra, jeszcze raz. Cześć, nowy materiał. Dzisiaj jestem wstydliwy, będę się pytał ludzi, czy kupią mi prezerwatywy i powiedzą, jak się ich używa, ponieważ jestem prawiczkiem. A poza tym zapraszam na mojego Instagrama brzoza.tv. Wiele się tam dzieje z mojego życia prywatnego, wiele przemyśleń. Linki na dole. Miłego oglądania. Jeśli materiał Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie o subskrypcji, ponieważ wrzucam filmy 3 razy w tygodniu. Środa, piątek i niedziela. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, będziecie dostawać powiadomienia, udostępniajcie dalej, wbijajcie na mojego Instagrama, Facebooka, tam możecie pisać pomysły na inne filmy i do następnego. Trzymajcie się, cześć. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. <clears throat> Spodobał. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał oraz kliknijcie w dzwoneczek, ponieważ wrzucam filmy 3 razy w tygodniu, czyli środa, piątek i niedziela. A dzięki dzwoneczkowi i subskrypcji dostajecie powiadomienia o nowych filmach. Poza tym wbijcie na mojego Instagrama i Facebooka, tam możecie pomysły pisać na inne filmy. Do następnego, cześć. Jeszcze raz. Mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, czyli na dole przycisk subskrybuj, do tego kliknijcie dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia, ponieważ wrzucam filmy 3 razy w tygodniu, czyli środa, piątek i niedziela. A jeśli subskrybujecie i macie dzwoneczek, to dostajecie powiadomienia o tym, wbijajcie na mojego Instagrama, Facebooka, tam możecie pisać pomysły na inne filmy. Do następnego, cześć. Dobra, jeszcze raz.
Ale to jak będziesz kwadratu obcinała, to i tak obetniesz. Jak będziesz kwadrat obcinała, to i tak obetniesz. Nie będzie tego widać.
No, się przeszkadza. Na Instagrama? A ile masz followersów?
No jeszcze nie tak dużo.
To ile? Więcej niż 10 tysięcy? To mało. Po prostu za mało piersi i tyłka.
Z tej strony.
I takie czasy są.
Z tamtej strony wejście.
A ona tutaj stoi i czeka.
Nie, z tamtej strony.
Z tamtej strony jest wejście. To tutaj nie ma wejścia, rozumiesz?
Jest wejście, ale jest zamknięte teraz.
No tutaj dziewczyny nie wejdziecie, no bo one tutaj stoją i czekają, aż otworzą.
Nie, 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 nie.
O, dawaj, dawaj, z nią coś można. Dawaj, z nią coś można nagrać. No bo ty kurwa musisz być na odsłuchu. No nagrywaj.
Nie, nie zabraniają, że tam chodzę czy nie chodzę. Nic konkretnie nie mówię.
Nagrywaj ją. Przepraszam, bo pani taka widzę, że jesteś pomocna kobieta. Ja jestem bardzo wstydliwy facet i dzisiaj mam randkę z dziewczyną i mam prezerwatywy, nie wiem jak się z tego używa.
A co się stało?
Bo jestem prawiczkiem.
O, tego to panu nie powiem.
<laughs> My za stare na takie rzeczy.
A pani nie używały?
Nie, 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 nie.
Może mężowie używali, jak na bok.
Mężowie, to już mój mąż używał.
Jak na bok poszli, to może i wie pan.
Ja to wysyłałam, chłopców też miałam, ale to wiem, nie wiem, to się jakoś tak i tak się naciąga.
Pan.
No to się naciąga, tak?
No tak się naciąga, ale ja nie wiem, ja tego nie robiłam.
Ania, Ania, ty się nie wypowiadaj, bo pan nas kręci, będziemy jeszcze gdzieś na...
Dobra, dobra. Dzięki, miłego dnia. Ja tego gościa nie znam.
A jak tam? No tylko żyję, powiem ci, że trochę umieram, bo od kilku nocy źle śpię. To u mnie będziesz spać. No. Otworzyłam okno, więc trochę może być przynajmniej chłodniej.
Cześć.
To don't spend.
Masz tę prezerwatywę, co mi pożyczyłeś w sobotę tydzień temu, no powiem ci, wyruchałem ją w
Gdzie jest kamera? A, tam jest kamera. <laughs> Jaki odcinek?
Prawiczek szuka osoby chętnej do kupienia prezerwatywy.
No kurwa. Lepsze telefony niż ja macie. Się kurwa powodzi w życiu, widzę ludziom.
Okej, dzięki.
No, miłego, piąteczka. Jest z nami Krzysiek, jest z nami Marek, nie ma z nami Zbyszka. Gdzie jest kurwa Zbyszek? W domu? A w domu to ludzie umierają. To jest ona. Panie są tak podobne, jakby były bliźniaczkami.
Tak.
Ale nie jesteście, nie? Nie jesteście. Nie jesteście. Panie są tak podobne, jakby były bliźniaczkami.
No bo jesteśmy.
Tak? To jak tamte. Chodź tutaj na lody, na lody dawaj.
Wanilia i ciasteczko.
Przepraszam, bo ja tak nietypowej sprawie, bo tu tyle jest pań. Może któraś mi powie, jak się używa prezerwatywy?
Nie wiem, nie wiem nawet, co to jest.
To podobno się na siusiaka zakłada i nie ma dziecka wtedy.
A to nie wiem, to pierwszy raz słyszę.
Bo jak strzela, to podobno tam się zatrzymuje w tej...
Tak? Nie wiem.
Tylko jestem prawiczkiem, nie wiem, jak tego się używa.
Nie wiem, my też dziewice, więc jakby to zupełnie dla nas nowa sprawa.
Dziewica, ha. Nie, moja dziewczyna właśnie doświadczona, ale muszę się przeszykować, bo dzisiaj wolna chata, to może coś będzie.
Trzeba poszukać takich, co mają większe doświadczenie.
Mhm. No dobra, to będę szukał, dziękuję. Tą sprawę, bo dzisiaj się mówiłem z dziewczyną, kupiłabyście mi prezerwatywę, ja mam kasę.
Nie, no co?
Ja się wstydzę, wiesz?
No chyba my też.
Czego? Bo jestem prawiczkiem. Frytki z pizzą jedzą, ale tym ludziom się w Polsce powodzi, ja pierdolę, a mówią, że bieda. A one frytki z pizzą opierdzielają, a później dupa rośnie. Przepraszam, bo panowie są facetami, może mnie zrozumieją, bo ja się trochę wstydzę, a dzisiaj dziewczyna do mnie przychodzi, czy byście mi kupili prezerwatywy.
То що сам не mogę?
No ja się wstydzę. Dobra, to już się przełamę, sam kupię. Chujowo, chujowo, bo nie będę miał o czym z nim gadać, nie? Przepraszam, mam taką nietypową sprawę, bo bardzo się wstydzę, a dzisiaj się spotykam z dziewczyną, kupiłabyś mi prezerwatywy?
Wolałabym nie. Trochę się śpieszę i
No, bo jestem prawiczkiem i się wstydzę sam kupić.
rozumiem, ale się śpieszę.
No dobra, dziękuję.
Dzień dobry. Słucham? Sprechen Sie Deutsch? Bo lubi to, ona robi loda mu. A wokół kwitną bzy, bo ona robi loda mu. Bo umie, robi loda mu. Bo lubi to, robi loda mu. Jakie to piękne jest, bo ona robi loda mu. Bo umie, robi loda mu. Bo lubi to, robi loda mu. A wokół kwitną bzy. Ta jaka gwiazda! Największa gwiazda Piotrkowskiej tutaj przed państwem. Dobra, chodź, nie.